Próbujesz używać sztucznej inteligencji i rezultaty są, oględnie mówiąc, średnie? Spróbuj schematów promptowania. Jest ich sporo. Mój ulubiony to Delta Prompt, ale to dość zaawansowane narzędzie, więc zacznij od czegoś prostego i uniwersalnego. Zacznij od struktury rola, zadanie, podpowiedź. Jak to wygląda? Rola, czyli na przykład jesteś dziennikarzem specjalizującym się w modzie, albo jesteś inżynierem z branży energii odnawialnej. Model językowy jest szkolony na różnego rodzaju tekstach. Rola pokazuje, które teksty ma preferować przy generowaniu odpowiedzi. Rola zmieni język i styl twojego asystenta A I. Czego nie robić w tej sekcji? Nie każ mu przybrać tożsamości konkretnej osoby. Nie pisz, jesteś Elonem Muskiem czy inną Ewą Chodakowską. Nie masz gwarancji, że model był szkolony na tekstach Ewy Chodakowskiej, a model nie przyzna się do tego i będzie zmyślał. Zadanie, czyli na przykład napisz post na LinkedIn przedstawiający zalety nowej ekologicznej kurtki z naszej kolekcji. Ta część promptu powinna też zawierać jak najwięcej danych wejściowych, czyli na przykład całą specyfikację kurtki, być może inne materiały, które zostały o niej opublikowane. Post na LinkedIn ponownie steruje modelem językowym, by preferował konkretny typ treści, na którym się uczył. Jakie błędy można popełnić w tej sekcji? Przede wszystkim podać za mało danych. Jeśli twój prompt skończy się tam, gdzie ja skończyłem, czyli napisz post na LinkedIn o kurtce, model będzie zmyślał. Będzie przypominał ucznia, który wie, jak powinna wyglądać struktura odpowiedzi na egzamin, ale akurat z tego tematu się nie uczył. Podpowiedź, czyli na przykład odwołaj się do skeczy Monty Pythona albo serialu Przyjaciele, albo napisz jak Ewa Chodakowska, tu wklejam ci kilka przykładowych postów. Generalnie ta sekcja służy do nadania ostatecznego kierunku oraz, jeśli masz taką potrzebę, podrzucenia modelowi konkretnych przykładów tego, co chcesz widzieć lub czego chcesz unikać. Główny problem z tą sekcją? Taki, że ludzie ją omijają. Wydaje im się, że jeśli model wie, że ma pisać post na LinkedIn o kurtce, to nic więcej nie jest potrzebne. Tymczasem to ta ostatnia sekcja nadaje charakter odpowiedzi generowanej przez model. Spróbuj, zobaczysz.